Oto las lubochniański. Szukamy grzybków na naszych starych miejscówkach. Patrzymy, o, tu sówka nierozkwitnięta, patrzcie Państwo. Piękna, za parę dni będzie dobra. O, o, tu coś widać. O, jakie piękne prawdziweczki. O, się schowały koło brzuski. O, tu następny ładny prawdziweczek. Szlachetny, o, jaki piękny okaz. O, trzeba szukać. Są ładnie poprzykrywane. O, tu jaki maluśki, za parę dni będzie dobry dopiero, o. Jak rośnie sobie ładnie, o, za parę dni. Dobrze. Dobrze, kończymy ten film i idziemy dalej. O, tu będą rosły ładnie grzybki. O, piękne tereny. O, tu maślaczki sobie rosną ładnie. Piękne. Dobrze. Kończymy ten film, bo idziemy dalej w szuwary. Na razie.